Siemano ludzie, Michał z tej strony. Witam ponownie. Zapraszam dzisiaj na konfit z kaczki z żurawiną podany z czerwoną kapustą. Konfit z kaczki, co to jest? W moim przypadku noga z kaczki gotowana na tłuszczu kaczym. I podane będę to podawał z czerwoną kapustą, którą będę dusił na cydrze, czyli takim jabłkowym piwie. Zajebiste po prostu danie. Wcale nie takie trudne do zrobienia. Zapraszam na film, jeżeli się spodoba, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję i lecimy z tematem. Zaczynam od mojej kaczki. W moim przypadku kupne w sklepie dwa udka, dwie nogi z kaczki. Wyglądają tak jak widać i po prostu muszę je zamarynować, tak to nazwijmy. Czyli po prostu posolić, popieprzyć i odstawić na noc. Ja tak zrobiłem, zostawiłem na noc w lodówce. Dużo soli, dużo pieprzu. Obracam na drugą stronę. Powtarzam proces z drugiej strony. Dużo soli i dużo pieprzu. Zakrywam folią i tak jak mówiłem, wstawiam na całą noc do lodówki. Po nocy w lodówce wyciągam i będę musiał je ugotować, tak jak mówiłem na początku, na wstępie, w tłuszczu. Ja zaopatrzyłem się w kaczy tłuszcz, który po prostu wlewam do garnka. Tutaj jest około kilograma tego tłuszczu. Po roztopieniu, kiedy tłuszcz się roztopi, wrzucam do niego moje kaczki, moje nogi. I to ma się dosłownie na minimalnym palniku gotować. W moim przypadku było to 2 godziny. Dosłownie na minimalnym, najmniejszy jaki macie. Po 2 godzinach trzeba sprawdzić. Powinno być gotowe. Raczej Raczej będą gotowe. U mnie się udało równe 2 godziny i tak jak widzicie, sprawdzając widelcem, widać, że to mięso jest bardzo fajne, już ugotowane, miękkie, gotowe do spożycia. Ale my przechodzimy dalej, bo to jest tylko początek mojego, nazwijmy to, obiadu. Wyciągam sobie te nogi na osobny talerzyk i odstawiam, żeby sobie trochę odpoczęły. Tłuszczu nie wylewam, bo tłuszcz zlewam do słoika, wstawiam do lodówki i mogę go użyć choćby nawet za pół roku drugi raz. Tak wyglądają moje nogi. Przechodzę teraz do kapusty. Na ilość, może inaczej. Ja użyłem jedną taką średnią kapustę, którą ogólnie trzeba poszatkować. Ja do tego użyłem maszynki. Można to zrobić oczywiście nożem, można to zrobić jakąś mandoliną czy czymś takim, ale ja poszedłem na łatwiznę i zrobiłem to w maszynce. Ale najpierw musiałem sobie tą kapustę przygotować, czyli po prostu odciąłem dupkę, ściągnąłem te górne warstwy liści, te wyschnięte. Przekroiłem to teraz na ćwiartkę, jak widać, i pozbywam się tego twardego kaczana, czy w różnych regionach Polski różnie się to nazywa. U mnie się mówiło na to kaczan. I ogólnie taką ćwiartkę kapusty kroję na mniejsze kawałki. Jeszcze chodzi o to, żeby były to kawałki odpowiednie, żeby się zmieściły w moim przypadku w maszynce. Tak jak mówię, poszedłem troszeczkę na łatwiznę. Ale liczy się efekt końcowy. Po to mamy te maszyny powymyślane. I tak przygotowaną kapustę włączam maszynę i wrzucam do maszynki, szatkuję i mogę przechodzić dalej. Teraz tak, przerzucam moją kapustę do garnka. Suchy garnek bez niczego, żadnego oleju, żadnej wody, nic. Dodaję łyżkę, półtorej łyżki stołowej soli, co spowoduje, sól spowoduje, że kapusta puści sok. Mieszam to wstępnie i zostawiam na takim średnim ogniu na około 10 minut. Kapusta już zaczęła puszczać sok, zmniejszyła swoją objętość w garnku, jak widzicie. I w tej chwili podlewam ją cydrem, czyli moim jabłkowym piwem. Na taką główkę kapusty ja zużyłem puszkę półlitrową piwa. Mieszam I teraz przykrywam pokrywką i pół godziny duszę do momentu, aż kapusta będzie miękka. Po pół godziny ściągam przykrywkę, pokrywkę. Kapusta już jest miękka. Jak widzicie, jest mnóstwo jeszcze tego piwa i zostawiam teraz to bez pokrywki, żeby mi ten sok, to piwo odparowało. W międzyczasie dodaję pieprzu. Po około kolejne pół godziny już widzicie, że tego soku, tego piwa już praktycznie nie ma. Już praktycznie całe to piwo odparowało. Kapusta jest miękka, mogę dokończyć moją kapustę, co w moim przypadku chodzi tylko o to, żeby dodać konfiturę żurawinową. Konfitura żurawinowa kupiona w sklepie, która jest i słodka, i kwaśna jednocześnie, dodaje fajnego aromatu do tej kapusty. Po prostu około 3 łyżki tej konfitury dodaję do mojej kapusty, mieszam, zostawiam jeszcze dosłownie na 3 do 5 minut i moja kapusta jest gotowa. Mogę podawać moje danie, ale muszę jeszcze wrócić do mojej kaczki. Wykładam sobie moje nogi, które chwileczkę odpoczęły po gotowaniu w tym tłuszczu. Wykładam sobie je na tackę jakąś wyłożoną w moim przypadku folią aluminiową i wykładam na wierzch, na te kaczki po łyżce konfitury, tej żurawinowej, której używałem do kapusty. Po prostu na wierzch, na skórę wykładam tą konfiturę i to wskakuje do piekarnika. Dosłownie 3-4 minuty. Chodzi tylko o to, żeby 180 stopni, chodzi tylko o to, żeby ta kaczka się po prostu podpiekła z tą konfiturą. I mogę wykładać. Kapusta gotowa, wskakuje na talerz. Do tego jedna nóżka, druga nóżka i moje danie gotowe. Moglibyście powiedzieć, że mogłem te kaczki ogolić, opalić. Oczywiście mogłem, nie zrobiłem tego. Nie mam na to czasu, nie mam warunków, że tak powiem, tutaj, gdzie się tym zajmuję. W moich warunkach domowych. Gorąco polecam każdemu. Bardzo proste w zrobieniu danie. Życzę wszystkim smacznego. Oczywiście, jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji. Zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się. Tymczasem.